Ła! <laughs> Czat, czy to jest realne? To ja jak obserwuję wasze ma matki z podłogi. Biorą prysznic. Sigma, Sigma boy, boy, Sigma.
Zostaw moją matkę.
Nigdy. Hejka tu Lenka Hot sixteen Challenge?
Tyle dobrze, że to na pewno nie Fagata, bo tylko Dajcz wyslal.
Na, na A. Pio, pier... Nie. O mój Boże. Nie, to jest jeszcze sprzed, sprzed pięciu lat.
Dycha to za mało za to X D D.
Bez kitu, k***a. Gościu, wisisz mi przynajmniej jeszcze dychę. Co to k***a jest, chłopie? Dobra, wziąłem.
Nominację jej dostałam, tego się nie spodziewałam, a
<laughs> Jakie gówno. Czemu zrymowałem, naprawdę dostałem, spodziewałam. <laughs> Serio, crazy.
wyśpiewać to ja nie potrafię, ale z nutą może trafię, pomaganie
L L co to jest X D?
Potrafię, trafię, nie no. Ja, kto to rymował?
szyluję, a korona.
Masz.
Jedyna J Z K za
Tych. Masz Żydzie.
Jaki Żydzie, k***a? Powinieneś z czystą przyjemnością mi oddać te pieniądze za to, k***a, co teraz przez ciebie musimy przeżywać. <laughs> Dzięki za doneciora.
Jakie puszki? Ja te rymy biorę z gruszki.
Co? Puszki, gruszki, biorę z gru... Co, co, o czym ty gadasz? That's crazy. Wytyfy? To było pięć lat temu, nie?
Lenka, super, że jesteście. Zapraszam Was na kolejny.
<laughs> Imagine.
To będzie teraz największy M I M na serwie zerymy biorę z grusz.
Nie, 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 stop, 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 stop. Imagine, imagine, że kurwa od szóstego roku życia mówicie cały czas jeden i ten sam tekst, nie? <laughs> Nieironicznie, hejka tu Lenka. To polubię ostatni, ma szczęście. Dobra, mam szczęście w takim razie, polubiłem ostatni. <laughs> Naprawdę współczuję tym pieskom, masz naprawdę wielkie serce, pozdrawiam serdecznie, przypniesz?
Hejka tu Lenka.
<laughs> Top trzy fałszywe altruizmy, nie?
Ej, co robisz?
Współczuję pieskom, masz naprawdę wielkie serce, pozdrawiam serdecznie, przypniesz? <laughs> Fajny filmik, niezła historia z Roxy.
Dobra, odespałem.
Cieszę się, że ostatecznie się... Pozdrawiam cię serdecznie.
Siema znowu.
Nie, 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 Marcel, Marcel, stop, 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 stop. Nie wysyłamy takich emoji, k***a, bo to jest, to jest sas, nie?
Dobry moment i
Ziomek nie może, nie może, nie może, nie może, nie, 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 chłopie, chłopie, nie możesz, k***a, hejka tu Lenka, wysyłać, k***a, czegoś takiego.
szyderczy.
Pojeb... cię, chłopie? <laughs> Jest, kurwa, zakaz wysyłania takich rzeczy. <laughs> Gdzie oznaczenie płatnej promocji? A, k***a, się czepiasz, chłopie.
A ona nie jest już legalna.
Nie wiem, nie wiem, ale stop.
W S C O S kogut napisz, a my wszyscy to polubimy, żeby lepka zobaczyła.
<laughs> Nie. Był fajny, ciekawy, interesujący. Co? Hejka, ten filmik był fajny, ciekawy, interesujący. Do you even k***a Milena Schreiber interpunkcję jakiekolwiek? Roxy się znalazł w schronisku, bla, bla, bla. Ja p***, kto to ogląda, k***a?
Rywamy dysę na Marcel.
Kto, kto te rzeczy ogląda? Bo o co tutaj chodzi? To są N P C, my nie powiecie mi, k***a, że ci ludzie są prawdziwi. Jakim cudem ten film ma sto dziewięć tysięcy wyświetleń, k***a, a, yy, a dwieście pięćdziesiąt pięć komentarzy?
Milena Schreiber anyb gust muzyczny w życiu.
Z czego, z czego k***a, komentarze mają po trzydzieści łapek? Ta, ten ma trzysta prawie, ale to jest k***a bait, nie?
Tam jakiego Podlasianina zajebał.
Ja pierd...
Kupione wyświetlenia. Mateusz Mat, więcej! Więcej! U mnie w szkole co roku jest zbiór. Okej, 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 cool. Więcej dużo komentarzy! <laughs> Co? Co? To ten sam koleś. To on podbija, podbija komentarze. Czat! Już wiem, dlaczego tak dużo jest, nie? Ja idę po wakacjach do czwartej klasy. <laughs> Let's go, let's go. Ja mieszkam w Katowicach, a mój wujek obok tego schroniska, super, cool. Fajnie, Zuzanna, nikt nie pytał, nie? Miło, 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 że się tym podzieliłaś. Uwielbiam cię, dawaj więcej filmików.
A ja wiem, co ty mówisz.
Hejka, tu Linka, super odcinek, super masz pieski. Nie, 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 Krzysztof, Krzysztof, stop, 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 komentarze. <laughs> Ziomek, co on gotuje, ty? Dziękuję. Za co? Ja nie wiem, dla ciebie, Lena, to jest śmieszne, że ci pies ucieka. Gdy pies ucieka, to najwidoczniej nie ma odpowiedniej opieki lub nie jest wyprowadzany na spacery. Nie chcę nikogo hejtować, ale to jest prawda.
Hejka tu Linka, przed samobujem.
<coughs>
Zacznę tak ci komentować filmy.
Myślę, myślę, <laughs> stop, stop, <laughs> stop, stop, stop. Okej, wybaczam, nie? Tak jakby widzę, widzę, że tutaj ten, ale hejtować przez samo H swoją drogą. Ogólnie rzecz biorąc, to jest projekcja, nie? Najwidoczniej nie ma odpowiedniej opieki, nie możesz tego wiedzieć, wywnioskować z tego filmu, tak tylko mówię, nie?
Więcej.
Ale chyba nie mogę się spodziewać zbyt dużo, zbyt dużo krytycznego myślenia z, te, z tego awataru.
Idziemy na inkoguto i piszemy więcej komentarze.
Stop! Stop! Sorka za spóźnienie, kocham was oglądać. Wybaczam, wybaczam. Pio, Pio, Piotr, Piotr Zając. Nie ma za co, nie ma za co. Dolina Noteci to zła karma. Komentarze. <laughs> Płacą mu, nie? Chłopaki płacą mu, k***a, bez kitu, nieironicznie.
W nawiasie edytowany.
W ogóle podoba mi się, jak ludzie na internecie piszą: nie dawaj, yy, nie dawaj kotom albo psom tej karmy, ponieważ yy, coś tam, bla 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 i tak dalej. Chłopie, zamknij łeb. Każdy pies,
Napiszemy hejka tu kogut, fajne pieski, bralbym je.
ka każdy zwie zwierzak będzie zupełnie inaczej k***a, reagował na jakąś daną karmę, nie? Jak pie eksperci. Żyje piesek dobrze. Danielek Babelek. <laughs>
Za ile weźmiesz mnie na pieska, hejka tu kogut?
Ja p***, co, co wy... Nie, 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 stop, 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 stop. Lenka, zrobisz Pandora Tour? Takie, że pokazujesz, co ty, chłopie, Paulina, dajesz w ogóle. Ale ty jesteś piękna i duża? Co to, co to? <laughs> Długo się nie oglądałem i urosłaś. Dobrze, że jest tu, okej, dobra, dobra, bo to, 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 to zacząłem się zastanawiać, nie? Ogólnie. Kocham pieski. Kocham piesek. <laughs> A to jest trzeci komentarz. Żyje piesek dobrze. Smiley face. Kocham pieski, smiley face. Kocham piesek, smiley face.
Kiedy tak wyrosła z dziewczynko?
<laughs> Ja p***, to są boty, nie? To są N P C w chuj. Wiesz, że oni siedzą i oglądają, naprawdę, nie, nie jesteście realni.
Pandore Tour, pokazuje screeny minecraftowych youtuberów, co do niej pisali.
Ej!
Oj dziewczynko, jaka ty duża już jesteś.
<laughs> Ej, stop, stop! Proszę zrób Sigma Boy Short? Oh my god, przekonał, nie? Ona ma już piętnaście lat? Nawet nie chcę o tym myśleć, nie? Ja jestem tu dla komentarzy tylko i wyłącznie. Sorry za trzygodzinne spóźnienia. <laughs> Imagine bez kitu, nie? Że przepraszacie kogoś, kto nigdy nie zobaczy waszego komentarza za spóźnienie i to trzygodzinne. <laughs>
Kurwa, ci ludzie byli urząd morski uwieni w kolejce do oglądania.
Kiedy O F? Kiedy O F?
Ja pierdolę, jak pizga nad tym nowym.
<laughs> Yo! O k***a, chłopie! Nah, that's crazy, that's crazy! Cześć, Lenka. Ja pier... Ja nie wierzę, że ci ludzie są k***a prawdziwymi, realnymi istotami. Nie wmówicie mi, k***a, że Elżbieta Walkosz jest k***a prawdziwym człowiekiem. Ktoś napisał ten komentarz, zobaczył go, k***a, i, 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 i kliknął k***a, wyślij, nie?
Wszyscy piszemy pod hejka tu Lenka kiedy.
I stwierdził, że tak, to jest komentarz, który chcę wysłać. Na, a moja sio... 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 Eee? Siostra. Sio... Yo! Nah, that's crazy. Nawet bym nie pomyślał, żeby tak napisać komentarz. Moja siostra uwielbia psy i mamy psa. <laughs> Muzyk dwadzieścia pięć.
Ty masz trzydzieści lat, a oni mieli tak pięć razy mniej.
Muzyk dwadzieścia. Nowa twarz na scenie disco polo, która wnosi świeże brzmienie i nowe życie do dobrze znanych hitów. Specjalizuje się w coverach największych przebojów, ale każdy z nich podaje we własnym stylu z charakterystycznym wokalem, nowoczesną produkcją, ogromną dawką pozytywnej energii. Muzyka do tańca, śpiewu i dobrej zabawy, taka, która wpada w ucho i zostaje w głowie na długo. Styl disco polo dance party covers, pochodzenie Polska. Mówisz? Misja, robić mu... Misja... Misja...
Hejka tu Lenka wnosi nowe brzmienie do polskiej muzyki.
Mi... <laughs> Misja robić muzykę, która bawi i łączy i daje ludziom radość. Start projektu dwa tysiące dwadzieścia pięć. Okej, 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 okej. Okej. Suno A I! Dobra, zaskocz mnie.
Miałem taki sen, w którym ona
O kurwa. Absolutne, absolute cinema, nie?
przytuliła się, wyszeptała, że to przy tobie chcę spędzać każdy dzień, śnić o tobie każdy sen.
Hell yeah! Brat gotuje, let's go! Dobra, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie przesadzę. Ja w ogóle myślę, że powinieneś przestać oglądać Hejka tu Lenka, nie? <laughs>
Twitch cony p twitch cony p twitch cony p.
Jest i Mati. Dobra, brakowało mi ciebie, chłopie, naprawdę. Hejka, chcecie, żebym napisała po, po ukraińsku? Sześć znaków zapytania, piszcie. Jeżeli to nie będzie k***a Mateusz, który napisze komentarze, to zwątpię kurwa w istnienie, nie? Damn it!
Mateusz zawiódł.
Ludzie się głupi jak buty. <laughs> Ale to jest, to jest ten sam koleś.
Wegiel do blendera i robił diaksi.
To jest ten sam koleś. To jest ten koleś, co kocha pieski i kocha piesek. <laughs> Chłop zostawił cztery komentarze. To nie są realni ludzie.
Ludzie S A buty jak głup.
Ludzie się głupi jak buty. <laughs> No, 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 that's, cra- that's crazy, that's crazy. Hej, jestem, sorry za spóźnienie.
Chłop robi sobie materiał na komentarzach hejka.
<laughs> Perhaps. <laughs> Pięć minut temu. Mati, nie zawiedź mnie, nikogo to nie obchodzi. O, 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 to, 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 to. Nie, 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 Janusz, Janusz Błaszczyk. Ja, ja przepraszam, nie? Ja przepraszam, ale to jest już ten moment, w którym, w którym nie powinno się oglądać hejka tu Lenka, nie? To ja naprawdę z całym k***a szacunkiem, ale bez przesady. <laughs> Tak jakby...
Kocham koty i psy. No, that's crazy.
Właśnie to jest moment, żeby zacząć.
Czwarta, pier- jedna minuta temu. Nikogo to... O, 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 mądre, mądre. Pierwsza.
Najlepiej, żeby miał dwójkę dzieci i żonę.
O, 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 o. <laughs> Ja to znowu muzyk, hejka. Hejka, no cześć, no cześć.
Ja od dzisiaj chyba zaczynam.
Hejka tu Lenka! Ten sam koleś, dwa razy, trzy komentarze. Oh my god. <laughs> Ja...
Kawki mi się już rozladowuje.
No, that's, that's crazy. Hejka, hejka, kiedy OnlyFanka? <laughs> Klasa.
Są tam ludzie kultury.
Czy obciach? A jak myślicie? Uuu, beef! Beef! Halo? Tom Ben Talking Friends? Wytyfy?
Klasa.
Oj, jest! Jest! Mati wrócił! Tak! Mój bohater! <laughs> Nie, nienawidzę Leny i nie będę, bo ona nie jest dla dzieci, więc nadaje się ją tylko zgłosić do Wotub, żeby ją zbanowały, bo ona się chwali. <laughs> I Mati, Mati tylko odpisał komentarze! Komentarze! <laughs>
Ale Mati go rozjebał.
No. Nie, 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 to nie jest realne. Nie, ja żyję w jakiejś symulacji. Czat, ja nie chcę nic mówić, nie, ale bez kitu, ty Mati, Mati pozamiatał wszystkich.
Skąd mu się te komentarze wzięły?
<laughs> To, czy to jest istotne? Siedem. <laughs> Nikogo to nie obchodzi. Hejka tu Alicja, by the way, nie?
To twój imiennik.
<laughs> Czy my możemy sprawdzić, kim jest, kim jest Tom Ben Talking Friends, albo raczej Fi- Filip Zapa dwa? Renaldo jest najlepszy official music video. <laughs> Testuję nową trampolinę. Tom and Ben News part, part dwa. Tom and Ben News part jeden. Dobrze, zobaczmy do official music video. O ku... Let's go.
Filip Zapa jest Cristiano Ronaldo.
Ronaldo jest dobry.
No, no, so, sorry, czat, nie, so, sorry, nie, ale <laughs> nie, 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 nie ma takiej opcji, kurwa. <laughs> Nie, nie. Nie, nie, nie. Co? Stop, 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 stop. To myślę, że Ronaldo ma beef z Hejka tu Lenka, nie? Hej, kropka, ja, kropka, mam, kropka, małe, kropka, kotki. Myślicie, że powinniśmy zobaczyć, co jest na dysku twardym Artura Czerwińskiego? <laughs> Siema, kto pierwszy? Okej, czat, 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 błagam, błagam. Niech tutaj będzie, niech będzie tutaj Mati, który napisze komentarze <laughs> i chłop, który napisze, że nikogo to nie obchodzi. <laughs> Ogólnie mam pytanie, czy mogę do ciebie napisać na Messenger? Nie, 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 stop, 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 stop. Czy ty już jesteś legalna? <laughs> Helna! Helna!
K.
Wracam do mojej giereczki, to jest chore, ja pier...
Mam dość, nie? To jest naprawdę bardzo ważne, co teraz powiem. Ogólnie rzecz biorąc, jestem bardzo skonfundowany, jeżeli chodzi o właśnie te komentarze pod filmami Hejka tu Lenka, nie? Jak jeszcze rozumiem komentarze, w których są dzieci, to tak jakby dzieci są dziećmi, nie? One będą pisać bzdury, będą pisać jakieś rzeczy randomowe. Wy też, też pewnie pamiętacie, że pisaliście jakieś dziwne rzeczy pod kom- jakieś komentarze pod filmami, cokolwiek i tak dalej, nie? Nie zmienia to faktu, że YouTube plus trzynaście, tak swoją drogą, ale najbardziej martwiące komentarze to są właśnie dorosłe chłopy, które coś co piszą cokolwiek, cokolwiek na jej kanale, nie? Bez kitu. Ziomek, je, jeżeli, jeżeli masz czterdzieści plus lat i szramy na ryju, to chociaż przynajmniej nie pisz tych komentarzy, tylko oglądaj to tak, żeby nikt nie wiedział, że to oglądasz, bo to jest naprawdę k***a dziwne, nie? Bez kitu, żeby, żeby oglądać piętnastolatkę na YouTubie. Tak jakby jaki k***a jest cel w oglądaniu tego typu kontentu przez dorosłego mężczyznę?
Jakby było stosowane YouTube plus trzynaście, to Mardej by nie miał ofiar ee to znaczy widzów.
Hej!
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.